Yamaha dwieście pięćdziesiąt Y Z F dwieście pięćdziesiąt, rocznik dwa tysiące dziewiąty, czyli tam chyba już od szóstego był na aluminiowej ramie, a tu jest ten z tym zbiornikiem pod silnikiem, jakieś te tam takie te różnice były, nie w ramie, tylko gdzieś tam pod spodem jest zbiornik yy, na olej. I tak, ciekawostka jest taka, że dobra sztuka będzie kolejna w Polsce po moim remoncie, nie? Oprócz tych, co się nie udało. A historia tu jest taka, że coś zaczęło w nim stukać i właściciel ściągnął yy, głowicę? Chyba tak. Tak, głowicę ściągnął. Z tego, co mi opowiadał. I taka była, taka była z tą głowicą historia, że w środku był jakiś drut pogięty już przez tłoka. Sekundę, zaraz wracam. No, jest. E, jakiś metalowy drut, w sumie ciężko, żeby był drut plastikowy, ewentualnie, ewentualnie drewniany, ale właśnie jakiś taki coś było i pogięty już przez tłoka. I padła decyzja o, o remoncie. I co do remontu jest ciekawostka. Znaczy no zależy, co kto uznaje za ciekawostkę, ale temat jest taki, że, że śruby obydwie nowe, bo obrobione gwinty. I ciekawostka jest taka, że mam nic nie mierzyć. O, właśnie. Gwint już okrągły w środku, a czy gwint? Dziurka na imbusa. Mam nic nie mierzyć, po prostu ma być wszystko nowe. Głowica, gniazda, zawory oczywiście, te tam pięć sztuk. Hmm, co tam dalej? Zdjęcie, pyk. Tłok, cylinder. Cały komplecik. Więc tak się zrobi. Będzie pewna sztuka. Oczywiście łożyska, wszystkie korbowód ze sprzęgłem. Z tego, co mówił właściciel, problemów nie było. Więc sprzęgło, sprzęgło zostanie. Hmm. Tutaj też widzę śrubę od napinacza, też komuś się omskła delikatnie.
Że tak powiem. Sobie muszę mniej więcej zapamiętywać, bo kilka rzeczy na pewno z oryginału wstawię. Na pewno jeśli głowica będzie cała zrobiona, to sprężyny zaworowe, ewentualnie tam zapinki, pestki, zwał jak zwał. Tutaj śruby wszystkie dobre? Dobre. Na razie na, na luzy zaworowe, ani na nic innego nie zwracam uwagi, bo, bo i po co? Głowica. Coś mi właściciel wspominał, że płytki już cienkie, a, a jest możliwość zrobienia tego i jako ciekawostkę powiem, że można się zbliżyć do trzech milimetrów w Yamahach, jeśli chodzi o, o grubość płytek. Także tłusto, tłusto. Zważywszy, że najcieńsza to jeden dwadzieścia. Z tych, co można kupić, bo oczywiście spiłować można na jeden dwadzieścia, na jeden milimetr, a mało tego, jak już nie ma jak zejść z wymiaru, to można spiłować również szklankę w środku. Gdzieś to takie tematy widywałem. Głowica nie przetarta? Nie, ładna głowica. Na Yamaha to aż dziwne. Ponieważ lubię głowicę przecierać często. Tutaj też fajnie, elegancko tego. Dobra. Więc tak, yy, tu się nie będziemy pieprzyć w nic, gdyż ponieważ to i tak idzie w srogą rozbiórkę. I głowica, tak jak mówiłem, do zrobienia, także to będzie wszystko, wszystko, się, <clears throat> wszystko świeże. Chuje świeże i nieświeże. Chuje jak kościelne wieże. Cześć, to było takie coś. No tak, właściciel wspominał, że jest tak tylko złapana w palcach. Więc skoro tak, to, to jedziemy udarem. Nie ma się co pieprzyć. Dwunastka. Sprężynka od czujnika biegów. Gdzie ten jeszcze jest? Falus mały jest.
Podkładka jedna się przykleiła. I coś się odbiło? No niby nic się nie odbiło, ale faktycznie już płytki będą cienkie, bo nawet środkowy zawór nie wystaje, co wystawać powinien. Świecę sobie wykręcę. Wykręcam. No, świeca też już siedzi trochę. Widać w tym silniczku. Yy, I tak, tak, to muszę szklaneczki zostawić. Głowicę. Nie będę rozbrajał, szklanki zostawię. Tulejką, żeby to nie poginało. Dobra, i ósemeczko. Ściągamy cylinder. Rozrząd też już widać swoje przeszedł, ale to nie ma z tym problemu, bo i tak wszystko nowe. No, już czuć próg pod palcem. Jak już na Nikasilu czuć próg, to jest tłusto. No ale życzenie, że wlatuje nowo. Korba, co jest za korba? Korba jeszcze z fabryki. Na to wygląda, lub ktoś założył kiedyś oryginał. Tłoczek w selekcji C. Wosner. Dobra. Więc teraz co? Pozbędziemy się okablowania.
Nie wyjdzie, bo bolec przecież siedzi. Co to się dzieje? No co tu zbierać? Magneto siedemnaście. I ściągnę zawsze, gdzie one są? Tutaj. Piętro niżej, piętro niżej. Co tu mamy? Drobnozwojowy, tak. Czyli spróbujmy ten. Prawy, lewy, zaraz wyjdzie. O, lewy. Trafiony w punkt. dwadzieścia siedem, trzydzieści, dwadzieścia siedem. I coś typu dwadzieścia dwa. O, dziewiętnaście. I uwaga na paluchy. O, puściło. Ale nie tak lekko. Dość było dojebane nawet. No co, puściło już, ale jeszcze nie. Jeszcze magnesy trzymały troszkę. Na tyle, że w palcach nie poszło. Dobra, to z powrotem. I ściągniemy zapłon. Torksik. Jest, dobra.
Czasem takie śruby sobie wkręcam, z tego względu, że przy szkiełkowaniu i tak wszystko muszę pozabezpieczać. A tu są już dwie zabezpieczone. Elegancko tego. Rozrząd już widzę, że mi się w rękach trochę gnie. Prostujemy i daję na bok. Chyba widać. A jak go pociągnę. O, tutaj nawet się nie wyprostuje. No, o teraz dopiero. Dobra, więc co? Idziemy na stronę sprzęgła. A zdjęcie z tej strony jeszcze zrobię. Coś tam podeślę właścicielowi. Ktoś tu się chyba do wymiany oleju w skrzyni to nie przykładał za bardzo. Czy w skrzyni to jeden układ. Skrzynia i silnik. Uszczelkę stargam. Nowa miska.
Polało się. Świetnie. Prawie że, a nawet nie prawie że, a cała poszła. Wałek. I troszkę już korozja gryzie. Ja silnik w środku czysty, tylko kosz sprzęgłowy jakiś taki dziwny. Dobra, zdjęcie.
Ale tutaj raczej nie ściągniemy, tak, ponieważ jest ta podkładka z tyłu. Nic się nie zmieniło. Ale kształt podkładki się już troszkę zmienił, bo już nie ma frezu na każdym ząbku. A to wałek, ja ciągnę, a to wałek. Podkładka. Kosz wygląda jak... W miarę wygląda. No, też może mega szału nie ma, ale, ale gładki jest. Pytałem właściciela, problemów z, z nim nie było niby. Ze sprzętem. No właśnie. Ja sobie bierze. No to jest, nie trafię. Się będzie kurwa kręcić. Ale dobra, już odeszła, to jest ok. No i tu mamy drugie. To kurwa, Tutaj. Dobra. Pam, pam, pam. Pam, pam, pam. dwadzieścia cztery czy dwadzieścia dwa? To dwadzieścia dwa. I sprężynka, uwaga na paluchy, jest. Oczywiście przyglądam pompie, no troszkę już, żeby to było lepiej widać. Druga jest w środku, ale jak zamówić to, to komplet, także ja oglądam tylko jedną. Troszkę już pogryzła kilka rzeczy. No, na pewno.
Tutaj jest jakiś siuwak z przodu. A tyle, że już pod palcem chrupie. No i też zrobił dziurkę, malutką rysę w, w gnieździe pompy, ale to tam akurat no pompę trzeba będzie raczej wymienić. Coś zjadła niedobrego pompa w swoim życie, w swoim życiu, królowie żyta, w swoim życiu. Dobra, z tej strony byłoby tyle zdjęcia. Tak mi się ta maszyna rozpołowiła. Wał został w jednym karterze, ale to młotek strzał i pójdzie. To nie problem. A może go na razie gdzieś na bok. O, właśnie tak. Właśnie w ten sposób. I teraz te nieszczęsne wodziksy razem z, z Zośkami. No, jakieś tam ślady pracy to już na niej znać. Łożysko już zdecydowanie chrupie. A piasku to ono nie miało jak dostać. Jeszcze. No to też już troszkę czuć. Ale to jest śmierć na pewno. A to nieistotne, bo i tak wszystkie nowe daję, ale to tak jako luźną ciekawostkę tulejki. Dobra, byłoby tego dobrego wszystkiego na tyle. Co tu więcej pokazywać. Składanie będzie kiedyś tam.